Laudetur Jezus Chrystus. Dzisiaj w uroczystość Niepokalanego Poczęcia wsłuchajmy się w słowa księdza Dolindo, który w książce Maryja Niepokalana, Matka Boga i Matka Nasza tak pisze. Współczesny świat chce, jak twierdzi, przywrócić właściwą miarę nabożeństwu i miłości, jakie jest winien Tobie, o Maryjo. Uważa bowiem, że gdy je ograniczy, bardziej będzie czcił Jezusa Chrystusa, łudząc się, iż przybliży na nowo do Kościoła tych, którzy się od Niego odłączyli. Jakież jednak dziecko, spoczywające bezpiecznie w matczynych objęciach, wylicza mamie swoje pocałunki i ogranicza wyrazy swej miłości do tej, która karmi je mlekiem z własnej piersi tryskającej miłością. I jakiż ojciec może się oburzać na widok czułości dziecka wobec matki, którą on kocha i która z jego miłości urodziła to dziecko tulące się teraz do niej i widziała, jak poczynało się w niej życie tej nowej istoty przez nią zrodzonej i jak zbierał się pokarm, który je żywi i pozwala mu wzrastać. Bardziej niż przywrócić właściwą miarę miłości, jaką żywimy do Maryi, powinniśmy z ubolewaniem przyznać się do niedostatku miłości wobec niej i uświadomić sobie, że ograniczając nabożeństwo należne Matce Bożej, nie przyciągamy dusz do Kościoła, lecz jeszcze bardziej oddalamy je od Niego, ponieważ Maryja przyciąga dusze błądzące, sprowadzając je ponownie na drogę prawdy. Chcą one uczestniczyć w uczcie weselnej bez matczynnego pośrednictwa Maryi, a nie pamiętają, że na weselu w Kanie Galilejskiej to właśnie Maryja wyprosiła u Jezusa wino, które miało przypieczętować zjednoczenie Panny Młodej z Panem Młodym, a którego zabrakło na uczcie. To Maryja przyspieszyła godzinę Jezusa, która jeszcze nie wybiła, i tym cudem przyciągnęła do Jezusa przyszłych apostołów, którzy wówczas uwierzyli w Niego. Warto też przypomnieć słowa świętego Jana Pawła II, który powiedział: tam, gdzie jest Jezus, tam też jest Maryja. Oraz tam, gdzie jest Maryja, tam jest Jezus. Zachęcam, abyś zobaczył również wideo pod tytułem Kim jesteś, o Niepokalana? W tym wideo święty Maksymilian prowadzi rozważanie o Matce Bożej.